Witam bardzo serdecznie, z tej strony Skuller, no i w dzisiejszym odcinku postanowiłem, żeby no zwiedzić jeszcze tę jaskinię, no bo myślałem, że właśnie trochę też tam dostarczyć sobie tam właśnie trochę jeszcze kontentu, więc no lepiej bardziej myślę, no żeby trochę też właśnie trochę też rozmaicić można było. Cóż no, właśnie zastanawiałem się, co by tutaj jeszcze rozmaicić i tak po prostu sobie randomowo po prostu kopałem, kopałem, jakieś po prostu tam dziurę. No i zaraz to się okaże, co my tu najwyżej możemy jeszcze poznaleźć, więc no miejmy nadzieję, że coś ciekawego by się znalazło. Mam nadzieję, że chociażby właśnie robi się jak najwięcej odcinków z tej serii, ale chociażby i tak mam wrażenie, że prędzej czy później dobiegnie seria do końca i nawet jak będzie pełny update, to wtedy mogę zrobić drugi już sezon. I miejmy nadzieję, że w tym czasie to dostarczy się tyle kontentu, ile tylko będzie. I tak w ogóle zastanawiam się, czy w następnym odcinku nie zplądrować właśnie pewnego bastionu, żeby też tam zobaczyć, czy coś tam przypadkiem też nie ma. Też nawet jak kiedy jeszcze polowałem na gasty, nie, żeby zdobyć trochę tych łez, no to właśnie myślałem, czy by tam nie sprawdzić, czy tam też przypadkiem nic ciekawego nie było. No może udałoby się fajnie zgarnąć w końcu enchant, chociażby ten, co mógłbym sobie spokojnie sobie chodzić po piasku dusz. No bo nie da się ukryć, że trochę nie lubię właśnie po tych chodzić. Teraz się jeszcze zastanawiam, czy by nie zrobić sobie więcej tych statywów, żebyśmy mogli porobić sobie o wiele więcej potek naraz. No myślę, że to byłby całkiem, myślę, ciekawy pomysł, żeby tak zrobić. Myślę, że w następnym odcinku byśmy tak zrobili, co? No i dobra, już mogę od razu wypić, o. No i dobra, co my tu mamy? Żelazo, na razie to już nie jest to takie potrzebne. No, to już lepiej się wszystko od razu widzi, no jak jest na noktowizji. To przynajmniej więcej widzę. O! Tylko jeden diament, no. Ale dobra. Aha, akurat tam słychać jeszcze te guardiany, co tam tłuką, chyba pewnie kołamarnic. Kolejny diament. Tylko że jedna sztuka, no super, nie? Dobra, nic tu nie ma. No trochę taki płaski trochę ten sufit, jakby coś tam było. Jakby coś było takie trochę podejrzane jak dla mnie. Podejrzane. Bo nie da się ukryć, że fajnie by było właśnie znaleźć komnaty prób jakieś, no nowe.
Gdzie ja znowu? Aha. To nie jest to w ogóle. O, są diamenty tutaj, dobra, nice. O Jezus. Te małe. Skurczybyki małe. Jak ja was nie lubię. Nie lubię was. Więc może tu też coś tam będzie. Żelazo, żelazo. Diament. Ja nie wezmę. Dobry Edek. Fajnie, że Edek jesteś. Być może udałoby mi się ogarnąć faktycznie, żeby z Kamilem albo z innymi osobami grać i razem prowadzić serię. Czemu nie? No ale no... Nie, dla mnie to jest taki skomplikowany proces, że no na razie nie mam do tego w ogóle jakichś... Nie mam do tego głowy absolutnie. Dobra, no myślę, że gdzieś tutaj mogę się wkopać. Więc dobra, no to zobaczę się, czy coś tam najwyżej będzie, więc trochę... No trzeba będzie trochę... No zostaje mi tylko się wkopać i cóż, no zobaczymy, czy coś tam faktycznie będzie, czy nie. Jest! Dobra, jest, wkopałem się tam. No wiedziałem, no ja mam nosa w ogóle do tych, nie? Ja mam do tego nosa, no. Wkopałem się do klatki schodowej. No dobra, no to zobaczymy, no. Ja po to się wkopałem tu na darmo. Mleko, super, fajnie. Nie, no już mam już klatę porządną, nie? No dobra, to fajnie. To fajnie było to właśnie już pochować, właśnie to już chociażby pochować zbędny balast, nie? Żeby jak na razie mi nie przeszkadzało. Dobra, to chyba od razu sobie wypiję, o, żebym miał już. No dobra, okej. Tu już widzę pierwszy skarbiec. No tak, sobie mogę wziąć to właśnie tamte klucze, które wziąłem na zapas. Mogę w sumie, mogłem. Bo przecież niepotrzebnie sobie to się bym nazbierał. Strasznie mi się kojarzy właśnie tamto jedno miejsce. Jo! Ja pierdzielę, takiego pomieszczenia chyba jeszcze nie widziałem. Tu fajnie, tu mogę spać. No i darmowe ziemniaczki, dziękuję bardzo. I skarbce. Same skarbce. No to fajnie, będzie... A tutaj, tutaj, dobra, tu już coś, tu już coś. Dobra. Dobra, hop. Hop. No Jezu, no i spadłem oczywiście do tej dziury, bo nie mogłem inaczej.
Cyk. No tak, muszą być te dziurska wszędzie. Bo jakby nie mogło być inaczej. Ziemniaczki kolejne, super. No to dziękuję, nie? O, żeż to paruwo! No! Kurde, no ja nie wierzę, ty. O Boże! Jezus, no nie, no. No gin, no. Trochę typ trochę mnie denerwuje, ale no. No chyba, że wróciłbym się po te klucze, nie? I ja po prostu by pootwierał. Je, no. Zarąbista pułapka, ty. I nice, diamenty i... Chyba, że właśnie jeszcze... No, chociaż, no może właśnie gdybym jeszcze zgarnął tutaj przy okazji. Dajmy zombie, zombie. Faktycznie ciekawi przeciwnicy, nie? Choć zaraz to będzie drugi jeszcze, to może po prostu wziąć sobie klucze, bo faktycznie by się przydały. No, raz, dwa, trzy. Nie! Mój miecz! Zero. Jaj. Trucizna jest upierdliwa. No już, już, już mi ten efekt wywali stąd. Won, won. Nie. Dobra, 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 dobra.
Dobra, jest złowieszczy klucz. Dobra. Jakoś poszło, nie? Stek, no. No nie wierzę. Dobra, to już jedno wezmę. Chociaż nie wiem, czy i tak ma sens wziąć. Najlepszy byłby właśnie, kurde, ten buzdygan w końcu znaleźć, ogarnąć. Cyk. Cyk, no i dobra, buzdygan. Nie no. Nie no, czajcie to. Spadaj, gnoju mały. Jest. Tego się pozbędę od razu, bo ten mnie wkurza. O! Gin już, wietrzu głupi. O, gin. O, już. Ziemniaki, super, no fajnie. Nie no, kuźwa. Nie no, super, nie? Super drop, super, no fantastycznie. No poważnie. Nie, nie wiem. Może tu coś jeszcze, tu nic. Dobra, hop. Ale czekaj, ale nie gadaj, że to wszystko, ty. Ty nie gadaj, że... Ty nie gadaj, że to... Czy to wszystko, jeśli chodzi o ten komnaty? Że ja przez cały czas... Chyba, że tu jeszcze coś. Może tu coś będzie jeszcze. Skrzynka i... Aha, nie, bo to już by... No dobra. Chyba, że tu coś... Właśnie tu jeszcze może tu coś być, nie? Zobaczymy, no Przecież nie lata, bo się na darmo. Aha, tu... O kurde.
A to jest też efekt. Using. Using, using czy coś. Kurde. O Jezu, o Jezu, o nie, o nie. Nie, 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 nie. Nie. O! Kurde, bol. O Jezu. Jakim cudem, no. O! Ginąć! Smrody jedne. Jezu, ile was tu jest? Pogrzało tu. Nie no dobra, chyba wezmę sobie kontrolę i po prostu się wbiję, nie? To już czas na koksa. Tak się boję. I do widzenia. O, nice. To już było ostateczne. A poważnie. Nie no. Nie gadaj się po raz kolejny. No jest, już mi się skończył efekt. Czy to jest tyle? Aha. O kurde. No dobra, no. Oj, walka była naprawdę. Zawzięta walka była. No dobra. No ale chyba już nic tutaj chyba już nie znajdę. Serio, jakby serio by się okazało, że na lata bądź na darmo, to serio już bym się zdenerwował. Tu.
Aha, tu jeszcze jest, ty. Chyba że żeby coś tu znalazł jeszcze. Dobra, no to... Chyba, że dobra, to chyba, że zobaczymy, coś tu jeszcze czeka. Oje. Kurde. No chociaż tu dziadu. Cyk, cyk. Cyk. Chyba, że jeszcze jedno bym wypił i zobaczymy, czy coś tu będzie. Chociaż już wypadną, jak są jeszcze klucze, no. Nie, bo naprawdę, fajnie, by właśnie to skrzynka skarb. Cyk, cyk, dobra. Nie. To ja mogę sobie jeszcze pootwierać właśnie już co po niektóre skarbce. Dobra i... Kurde. Ty no... Czy... No poważnie. Czemu tylko to wypada? Aha, tego chyba jeszcze nie ogarnąłem właśnie. O Boże. Nie no serio, tylko to takie rzeczy wypadają, no naprawdę. Chyba, że tu nic nie ma, no. Czy... Dobra, chyba tu nic więcej nie ma. Dobra.
I to jest serio tyle? Nie wiem, spodziewałem się więcej, ale dobra. No nic, dobra, no czego się nie robi jednak, żeby była jakaś przygoda, no ale... Ale i tak nic z tego nie było. Nie wiem, co ja wolę zresztą muszę o tym powiedzieć. No chyba, że jeszcze może w tych skarbcach może by coś jeszcze było interesującego. Ale tak to może przejdziemy się innym razem. Ja zapiszę sobie w razie czego koordynaty, jakbym zapomniał, no gdzie mam iść. No spory kawał drogi musiałem przelecieć. No dobra, chyba nie ma co, tylko po prostu już chyba wracamy w takim razie. Myślałem, że coś jeszcze interesującego bym znalazł, ale już niestety już. Nic takiego już, nic ciekawego już nie znalazłem. A szkoda, no. Miałem nadzieję, że znalazłbym to, czego bym chciał, ale no niestety. Nic takiego nie znalazłem. Nie wiem, dajcie znać, co ja mógłbym najwyżej zrobić na następny odcinek. Bo sam jestem osobiście ciekaw waszej opinii na ten temat i tak dalej. Co, no to ja wracam do domu w takim razie, a już mam nadzieję, że mi się taki odcinek spodobał i no i zobaczymy się już niedługo. Do usłyszenia, nareszcie, siema.